Dzisiaj będziemy musieli uciec przed strasznym dentystą w Roblox. Oglądajcie do końca. Musimy uciec przed strasznym dentystą, który chce nam wyrwać zęby, więc szybko, Alfie, chodź tutaj.
A oni
Szybko uciekamy do tych drzwi. Tu jest jakaś recepcjonistka, okej? Do tych drzwi chyba. I musimy przejść te lasery, bo chyba jak w nie wejdziemy, to umrzemy. I ja właśnie umarłem, ty też umarłeś, więc uważaj.
Ja tak samo.
Trzeba to przeskoczyć. No nie, ej, ja znów umarłem.
Nie żyję.
Dobra, pyk. Nie, nie chcę.
O nie! Czemu jest ten dentysta?
O nie!
<gasps>
Widzowie, to my będziemy, jeśli nie uciekniemy, zostawcie suba, bo my możemy tak skończyć, myjcie zęby, więc łum!
Uciekaj!
I jeszcze ostatni i teraz idziemy do innych drzwi. Alfie, poczekaj na mnie, co to za przycisk, mam ci go kliknąć? Widzowie, kliknąć mu go? Okej, kliknę. Otworzyłem jakieś wrota.
Nie!
Spadłeś?
A ja wiesz,
Nie! Co ty zrobiłeś? Tylko klikamy teraz my, my i przechodzimy, bo ten, ten dentysta nas goni. Więc teraz przejdźmy do innych drzwi.
a ja wiesz,
Wchodzimy, co tu jest? <gasps> To są szczęki! Ja nie chcę po tych szczękach skakać.
nie.
To jest obrzydliwe, widzowie.
Musimy.
Ja się boję. Ten dentysta zaraz mi wyjdzie z tych drzwi, więc jednak muszę. Raz, fuj! To jest ohydne. Skaczemy, skaczemy, skoczymy. Alfie, ty już sko- skoczyłeś? Ty jesteś taki dobry. Widzowie, on jest taki dobry w tego parkura. Ja nie wiedziałam. Dobra, on... Okej. Teraz musimy tutaj przejść, bo to jest lawa jak w Minecrafcie, a lawa w Minecrafcie zabija, tu, tu pewnie też. Przechodzimy tutaj dalej, teraz tu. Ja nie chcę wiedzieć, jak dotknę tej lawy, to co się stanie. Okej, przechodzimy do następnych drzwi.
Myśl,
O nie, ja nie chcę tutaj siedzieć, ja chcę uciekać. <laughs> Musimy chyba szukać czegoś.
musimy znaleźć.
Widzowie, musimy szukać klucza w szafkach i potem otworzyć te drzwi, tylko... Mam, znalazłem klucz, bierzemy go. Mam go pod jedynką i otwieramy i uciekamy szybko z tego gabinetu. O nie, uważaj, Alfie, to cię chyba może zabić, te wiertła. Pyk!
O nie.
O nie, szybko teraz uciekaj w Alfie! O nie, dedłem!
Jestem. O nie.
Jeszcze raz muszę to przejść.
Krew.
O jest! Teraz idę sobie pochillować na kanapie, bum. Wiecie, odpo- chwilę odpoczynku nikomu nie zaszkodzi, prawda, Alfie?
Nie no, nie. Tak.
Ty już skaczesz po tych szczękach?
O nie.
To jest obrzydliwe. O, o, dedłem.
Co tam jest?
Dedłem, dobra.
O nie, jestem w jakiejś fabryce.
Okej. Jesteś w fabryce, czekaj na mnie, czekaj, bo ja po tych szczękach skaczę. Raz, dwa, trzy. Nie! O, jednak żyję. Okej, wchodzimy, jesteś w fabryce. Witamy w, mał, w, ma w małej fabryce. Musimy iść tędy. Okej, pyk, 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 nie!
Nie, ja się boję tu skakać. Dobra, to się nie boję.
Jezu! Co ja zrobiłem, widzowie, nie śmiejcie się ze mnie, ja pierwszy raz gram w Robloxa. Musimy tutaj iść, okej. Pyk.
Pyk. Pixon i Erikson raz.
Jak ja mia- O, jestem, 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 jestem.
O nie, tam jest ten zły dentysta.
Spadłem.
Ja się boję, widzowie, on się na nas patrzy.
O nie.
Chyba jak spadniemy, to on nas zaatakuje, więc nie możemy spaść, więc raz, dwa. A to co to jest?
Co to jest?
To są jakiś pomidor i ogórek, nie wiem. Ale jak spadnę, to źle skończę, więc musimy... Pyk, okej. O nie, tu są teraz lasery. Alfie, czekaj na mnie. Widzowie, on już poszedł beze mnie. Ja mam takiego słodkiego pieska na koszulce, więc skaczemy raz, dwa, trzy, cztery. Nie, widzowie, nie widzieli, nie widzieliście tego.
Ja jestem, nie mogę.
I przeszłem to, więc teraz takie laser, znaczy takie, no proste, jak, jak ja dednę, no to ja się nie przyznam po prostu.
O. To jest, to jest.
Pyk, pyk, nie! Yy, przeszłem to, więc idziemy teraz do Alfiego. Alfie, gdzie ty jesteś? Jesteś tak daleko?
Oj.
Okej, musimy skoczyć tu, pyk, pyk, Rax.
Nie będę robić.
A co się stanie, jeśli to dotknę?
Uwaga.
Co się stanie? Mogę to dotknąć?
Dedniesz, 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 bo sprawdzałem.
O nie, to nie chcę. To jednak idziemy. Wchodzimy do tej windy teraz. O, działa. Okej, i teraz chyba jedziemy gdzieś na dół, widzowie. Tutaj są poziomy. Tak, teraz jesteśmy na drugim poziomie, na trz- trzecim piętrze lub minus trzy, na czwartym piętrze. Ten piesek jest taki słodki i na piątym więc teraz wychodzimy. Alfie, gdzie jesteś? O, tutaj jest. Chyba musimy po tym przejść.
Ja jestem ciebie.
Pyk. O, o nie, ja nie lubię różowego. Dedłem, widzowie. Ja nie lubię różowego i muszę po tym chodzić, dlatego, okej.
Uuu.
Raz, dwa, trzy.
Co jest? Co jest?
Okej. Przeszłem ten poziom różowy, a nie jeszcze nie, bo jeszcze takie coś. Więc teraz przejdę.
Co jest? W jego buzi.
Alfie, gdzie... Alfie, gdzie jesteś?
Jestem w jego... A nie powiem.
Widzowie, tam jest ten dentysta w tym budynku chyba, więc szybko teraz idziemy do góry. Przecież nie dotknąłem, to jest scam. Jesteśmy na ostatnim etapie tego i przeszliśmy to teraz. Musimy iść po dachu? Dach jest śliski, uważaj, żebyś nie spadł z budynku, o nie! Muszę teraz uważać bardzo mocno, tak, on jest śliski, muszę skakać, bo ten dentysta, dentysta mnie zaraz dorwie. Czy on jest za mną? Nie, ale muszę iść na tą drabinę, żeby uciec z tego dentysty, bo on chce mi wszystkie zęby wyrwać. Wchodzimy tutaj, pyk. Kurde, nie umiem wejść, okej, okej, wchodzi, wchodzimy, wchodzimy. Teraz jesteśmy tutaj z jakąś kobietką. <laughs> Okej, wchodzimy tutaj. O nie, to są jakieś ścieki od tego dentysty, jakaś trutka, żeby on może chciał wyrywać mi wszystkie zęby nad moje dwójki. <laughs> Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Teraz tutaj, co tutaj jest? Znów drabina, znów takie coś, no jeju, ja nie chcę tego, okej. To jest ten! Doktor dentysta tu pisze, nie, ja się boję, ja go nie lubię.
Weszliśmy na ostatni i on tu jest! Patrzcie, jakie ma czerwone oczy, on chce nam coś z tym zrobić, naprawdę. Teraz jesteśmy na samym dachu i chyba to jest już prawie ostatni level. Musimy przeskoczyć te ruły. Bum! Jak ja jestem silny, umiem bardzo wysoko skakać teraz. Musimy iść po tutaj. Wybierz właściwą wentylację. Hmm. Widzowie, jestem praworęczny, więc wy, wy, wybieram prawą. No nie! To była zła decyzja, bo tam była lawa. Ten dentysta chciał mnie naprawdę zabić, więc wybieram lewo i to jest... O nie, co to jest? On przygotował na nas jakieś pułapki, więc szybko... O, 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 o! Okej, nie! Dedliśmy. Próba numer dwa. Nie spodziewałam się, że ten dentysta jest taki inteligentny, więc tutaj, tutaj, tutaj musimy... O, o, nie! Znowu nas dopadnie! Nie, przeżyliśmy jednak. O nie, teraz te lasery niedobre. Tam są drzwi, ciekawe dokąd prowadzą. Myślicie, że do dentysty czy do wyjścia? Ja myślę, że do wyjścia. Bum. Co tutaj jest? Jakiś tunel. Pułapki tu są, okej, pułapki. Prawie wpadłem, muszę uważać bardziej. Tutaj jest ten wiatrak, więc muszę uważać. Przechodzimy ten, em, nie wiem, ten obby, ten tor przygotowany przez tego strasznego dentysty. Naprawdę to jest, ja się go boję. Okej, tu jest, jesteśmy w wentylacji. O nie! Co on mu zrobił? Widzowie, patrzcie, on płacze. On mu wszystkie zęby, to te dobre wyciągnął, a te złe zostawił. Jak tak można? Biedne dziecko, patrzcie, jak płacze, muszę go uratować, więc schodzimy teraz, skaczemy po tych jego zębach. Szkoda mi go, to mogłem być ja. Gdzie ja mam teraz iść? O kurde, ja mam tu skoczyć? <gasps> Tak! O, o. Gdzie ja jestem? Jestem w jego zębach! O nie, widzowie, ja utkłem. Pomóżcie mi, zostawcie lajka. I o nie, ja chodzę po jego języku teraz. Jestem w jego przełyku i wchodzę do żołądka. On, on ma tu rękę, on może zjadł tego doktor, tego dentysty. <laughs> Haha, mam nadzieję, bo wtedy nie będę, nie będę musiał chodzić już do dentysty nigdy więcej. Przechodzimy po oczach. Tu jest jabłuszko, drugie jabłuszko i kość z ręką, ja się boję. Teraz złamane serce to jest? Nie, to jest był jakiś tunel. Wow, jak ja jestem szybki! Kurde, muszę uważać, żeby nie dednąć. Dedłam. Jeszcze raz, ale już jestem przygotowany, wiem co, jak teraz mam to zrobić, więc pyk, pyk. Jeszcze tutaj pyk, jestem normalnie szybki jak Barry Allen, jak Flash, jak... Nie!
Flash też kiedyś przegrał, więc Szczekuś też kiedyś musi przegrać, ale teraz do trzech razy sztuka, widzowie, teraz to przejdę. Pyk! I pyk! Raz! I raz, dwa, dwa! I teraz bum, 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 bum i pyk! Mówiłem, widzowie, teraz tutaj takie łatwe. To widzowie, a w ogóle co to jest? On ma jakieś kostki w swoim żołądku, czy co to jest? Okej, przeszłem to. Tam jest ten otwór, musimy przejść do niego i będziemy może wolni. Uwaga, uwaga, nie, nie jesteśmy wolni. Musimy chyba skakać po tym naczyniach krwionośnych. Tak, pyk, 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 raz, dwa. Okej, pyk, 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 pyk. Okej, znów jest to przejście, może teraz będzie koniec? O nie, gdzie my jesteśmy? Czy... Gdzie my... O nie, ja chyba wiem, gdzie my jesteśmy, ale nie chcę mówić. O nie! Przecho- skończyłem to przechodzić i teraz idziemy, uwaga, gdzie nas teraz tepnie, znaczy gdzie teraz jesteśmy, może w wyjściu? O nie, gdzie my jesteśmy, widzowie? O nie, my byliśmy kupą, musimy uciekać. Helikopter, my wyszliśmy z kupy. Au! Helikopter na nas czeka, szybko musimy nim odlecieć jak najdalej. Okej, okej, lecimy, lecimy do góry? Czy gdzie? O nie, widzowie, my tu byliśmy. Lecimy do... Tam jest ten dentysta, helikopterze, wróć. Ja nie chcę tam wejść, ja się boję tego dentysty. On mi wszystkie zęby powyrywa. Ja nie chcę. Dajcie znać, czy się też boicie dentysty. Wiedzcie, tam jest ten dentysta. Ja to przeszłem całe. Uwaga. Przeszłem. Uwaga, czy ja przeszłem? Uwaga, uwaga. Przeszłem. Jest! Widzowie, moje zęby uratowane. Dyskoteka, raz, dwa, dwa. Zostawcie suba i lajka i pozdro!